Naukowy aspekt religii Paramahansa Jogananda. Część 03. Wprowadzenie. Celem tej książki jest przedstawienie w zarysie tego, co powinniśmy rozumieć przez religię, aby poznać ją jako powszechnie i pragmatycznie niezbędną. Dąży ona również do przedstawienia tego aspektu idei boskości, który ma bezpośrednie odniesienie do motywów i działań w każdej minucie naszego życia. Prawdą jest, że Bóg jest nieskończony w swojej naturze i aspektach. Prawdą jest również i to, że wszelkie próby nakreślenia, przynajmniej rozumowego, wizerunku Boga dowodzą ograniczeń ludzkiego umysłu w jego usiłowaniach zgłębienia Boga. Prawdą również jest to, że ludzki umysł, na przekór wszelkim swoim brakom, nie może osiągnąć całkowitego zadowolenia z czegoś, co jest skończone. Wykazuje on naturalne dążenie do interpretowania tego, co jest ludzkie i skończone, w świetle tego, co jest nadludzkie i nieskończone, a więc tego, co odczuwa, ale czego nie potrafi wyrazić, i tego, co jest domniemane, ale w danych okolicznościach nie daje się ujawnić. Nasza zwyczajna koncepcja Boga mówi, że jest On nadludzki, nieskończony, wszechobecny, wszechwiedzący i temu podobne. Jest wiele wariantów tej ogólnej koncepcji. Niektórzy odnoszą się do Boga jak do osoby, inni widzą Go jako bezosobowego. Kwestią podkreślaną w tej książce jest, że bez względu na to, jaka jest nasza koncepcja Boga, to jeśli nie ma ona wpływu na nasze codzienne zachowanie, jeśli życie codzienne nie czerpie z niej inspiracji i jeśli nie jest ona uniwersalnie niezbędna, wówczas taka koncepcja jest bezużyteczna.
Jeśli nie wyobrażamy sobie Boga w taki sposób, że nie możemy się bez Niego obyć przy zaspokajaniu potrzeb w naszych kontaktach z ludźmi, zarabianiu pieniędzy, czytaniu książki, zdawaniu egzaminu, przy wykonywaniu najbardziej prozaicznych lub najwyższych obowiązków, wówczas oczywiste jest, że nie odczuwamy żadnego związku pomiędzy Bogiem a życiem. Bóg może jest nieskończony, wszechobecny, wszechwiedzący, osobowy i miłosierny, ale te koncepcje nie są wystarczająco istotne, aby wyzwolić w nas chęć Jego poznania. Równie dobrze możemy obejść się bez Niego. Możliwe, że jest On nieskończony, wszechobecny i tak dalej. Ale my nie mamy bezpośredniego praktycznego pożytku z tych koncepcji w naszym aktywnym i pełnym pośpiechu życiu. Powracamy do tych koncepcji jedynie wtedy, kiedy staramy się uzasadnić w naszych filozoficznych i poetyckich pismach, w sztuce czy idealistycznych rozmowach wyrażane pragnienie i tęsknotę za czymś odległym, kiedy z całą naszą tak okrzyczaną wiedzą nie potrafimy wyjaśnić niektórych najbardziej powszechnych zjawisk wszechświata. Albo wtedy, kiedy osiadamy na mieliźnie zmiennych kolei losu tego świata. Kiedy utkniemy, to modlimy się do wiecznie miłosiernego, jak głosi wschodnia maksyma. W przeciwnym wypadku zdajemy się dobrze sobie radzić w naszym codziennym świecie bez niego. Te stereotypowe koncepcje wydają się być zaworami bezpieczeństwa dla naszych tłumionych ludzkich myśli. One go wyjaśniają, ale nie przyczyniają się do tego, aby go poszukiwać. Brakuje im siły motywacji. Niekoniecznie poszukujemy Boga, kiedy nazywamy Go nieskończonym, wszechobecnym, miłosiernym i wszechwiedzącym. Koncepcje te zaspokajają intelekt, ale nie koją duszy.
Jeśli są szanowane i pielęgnowane w naszych sercach, to mogą nas do pewnego stopnia wzbogacić. Mogą uczynić nas moralnymi i skłaniającymi się ku Niemu. Nie czynią one jednak Boga naszym własnym. Nie są wystarczająco osobiste. Trzymają Go na dystans od codziennych spraw świata. Koncepcje te mają dla nas posmak obcości, kiedy znajdujemy się na ulicy, w fabryce, za ladą sklepową czy w biurze. Nie dlatego, że rzeczywiście jesteśmy obojętni wobec Boga i religii, ale ponieważ nie mamy o nich właściwego pojęcia. Pojęcia, które można by wpleść w materiał codziennego życia. To, jak pojmujemy Boga, powinno być codzienną, mało tego, cogodzinną dla nas wytyczną. Sama koncepcja Boga powinna agitować nas do poszukiwania Go w naszym codziennym życiu. To jest właśnie to, co rozumiemy poprzez pragmatyczną i nie do odparcia koncepcję Boga. Powinniśmy przenieść religię i Boga ze sfery wiary w sferę życia codziennego. Jeśli nie będziemy podkreślali konieczności Boga w każdym aspekcie naszego życia oraz potrzeby religii w każdej minucie naszego istnienia, to wówczas Bóg i religia przestaną mieć osobiste znaczenie w naszej codzienności i staną się jedynie cotygodniowym wydarzeniem. W pierwszej części tej książki dokonano próby pokazania, że w celu zrozumienia prawdziwej potrzeby Boga i religii musimy położyć nacisk na tę koncepcję ich obydwu, która najbardziej odpowiada głównemu celowi naszych codziennych i podejmowanych na każdym kroku działań. Celem tej książki jest również wskazanie na uniwersalność i jedność religii. W różnych epokach pojawiały się różne religie. Występowały gorące kontrowersje, długie wojny. Przelano też wiele krwi z ich powodu. Jedna religia występowała przeciwko drugiej. Jedna sekta walczyła z drugą.
Nie tylko mamy różnorodność religii, ale również szeroką gamę sekt i opinii wewnątrz tej samej religii. I tu nasuwa się pytanie, jeśli jest jeden Bóg, to dlaczego jest tak wiele religii? Można uzasadniać to tym, że określone etapy rozwoju intelektualnego oraz specjalne typy mentalności przynależące do pewnych narodów, wynikające z różnic w położeniu geograficznym oraz innych zewnętrznych okoliczności, zadecydowały o pochodzeniu różnych religii, takich jak hinduizm, islam i buddyzm wśród Azjatów, chrześcijaństwo wśród ludzi Zachodu i tak dalej. Jeśli przez religię rozumiemy jedynie rytuały, określone doktryny, dogmaty, zwyczaje i konwenanse, to wówczas znajdujemy uzasadnienie dla istnienia tak wielu religii. Ale jeśli religia oznacza przede wszystkim świadomość Boga albo urzeczywistnienie Boga, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, a w drugiej kolejności zespół wierzeń, doktryn i dogmatów, to wówczas, prawdę mówiąc, jest tylko jedna religia na świecie, ponieważ jest tylko jeden Bóg. Różne zwyczaje, formy oddawania czci, dogmaty i konwenanse mogą stać się gruntem podatnym do zapoczątkowania różnych wyznań i sekt przynależących do poszczególnych religii. Jeśli w ten sposób rozumie się religię, to wtedy i tylko wtedy jej uniwersalność może być zachowana. Bowiem nie jest możliwe, aby zachować uniwersalność poszczególnych zwyczajów i konwenansów. Można jedynie upowszechnić element wspólny dla wszystkich religii. Możemy poprosić każdego, żeby się nim kierował i przestrzegał go. Wówczas można by rzeczywiście powiedzieć, że religia jest nie tylko niezbędna, ale również uniwersalna.
Każdy może wyznawać tę samą religię, ponieważ jest tylko jedna. Uniwersalny element we wszystkich religiach, uniwersalny element we wszystkich religiach jest jeden i ten sam. Usiłowałem pokazać w tej książce, że skoro Bóg jest jeden, niezbędny dla nas wszystkich, zatem religia jest jedna, niezbędna i uniwersalna. Jedynie drogi do niej mogą się różnić na początku, pod pewnymi względami. W rzeczywistości nielogiczne jest powiedzenie, że są dwie religie, kiedy jest tylko jeden Bóg. Mogą być dwie denominacje lub sekty, ale jest tylko jedna religia. To, co teraz nazywamy różnymi religiami, powinno być znane jako różne denominacje lub sekty, jako różne denominacje lub sekty pod jedną uniwersalną religią. A to, co teraz znamy jako różne denominacje lub sekty, powinno być określane jako różne odgałęzienia kultów lub wyznań. Kiedy już poznamy znaczenie słowa religia, które aktualnie będę omawiał, to naturalnie staniemy się bardzo ostrożni w jego używaniu. Jedynie ograniczony ludzki punkt widzenia nie dostrzega ukrytego uniwersalnego pierwiastka w tak zwanych różnych religiach świata, a to pominięcie stało się przyczyną wielkiego zła. Książka ta podaje psychologiczną definicję religii, a nie obiektywną definicję opartą na dogmatach lub zasadach. Innymi słowy, dąży ona do uczynienia religii istotą całego naszego wewnętrznego bytu i zachowania, a nie jedynie zbiorem pewnych reguł i nakazów, których należy przestrzegać. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.